Jest Kwietniewski, tam Kopacz, no ma dużo miejsca, nie wiem czemu Kwietniewski nie podaje. Zdecydował się na indywidualny dribbling, no i co wyniknie z tej akcji? Jest Kopacz, jest jeden do zera. Znakomity początek spotkania w wykonaniu biało-czerwonych, no lepszego startu nie mogliśmy sobie wymarzyć.
Wydawać się mogło, że Kwietniewski już za długo prowadzi tą piłkę, ale zrobił to idealnie, zaliczył asystę, praktycznie wyłożył piłkę jak na tacy Kopaczowi, a temu już nie pozostało nic innego jak strzelić bramkę.
Niepotrzebnie, niepotrzebnie się wydawało.
Mamy dopiero piątą minutę gry, a my już powinniśmy prowadzić dwa do zera, ale cieszmy się, że jest jeden do zera po bardzo ładnej tej akcji.
Ale dobry, wysoki pressing założony na drużynę Cypru przyniósł efekt. Kwietniewski do Kopacza i piłkarz Borussii Dortmund Dawid.
No nie to, że śmialiśmy się, tylko wspominaliśmy o nowym trenerze Widzewa Witolda Obarka, który stawia na, na bardzo taki styl dyktatorski.
Tak, ale teraz Kopacz, Dawid Kopacz i mamy dwa do zera. Kapitalna akcja zawodnika Borussii Dortmund. No my tu gadu gadu, a Kopacz objechał czterech zawodników.
A tu, a tu jedna, a tu jedna, a tu, a tu jedna zacinka, druga zacinka i strzał w długi róg i mamy dwa zero. No tak jak mówiliśmy, że z łatwością dochodzimy do sytuacji podbramkowych, tak po raz kolejny dało to sobie znać.
W fenomenalnej formie znajduje się ostatnio Dawid Kopacz. Bardzo dobre występy w Nordic Cup, gdzie Polacy awansowali do finału. No i proszę zobaczyć jeszcze raz na tę akcję. Dawid Kopacz. Jedna zacinka, tak jak mówiłeś, już dwóch zawodników nie ma.
O, pomyliłem się.
Tutaj z dużym spokojem.
Jedna zacinka, ale w bardzo dobrym stylu.
Ładnie oszukał rywala. Tymoteusz Puchacz do Wiktorka.
Bardzo dobrze.
Ładnie wygląda ta akcja. Szansa przed Kwietniewskim. Kwietniewski!
Świetnie.
I mamy trzy do zera. To, czego chcieliśmy. czterdziesta dziewiąta minuta. Mikołaj Kwietniewski, no chyba już tutaj pozbawia złudzeń Cypryjczyków.
Pozbawia, pozbawia złudzeń, ale naprawdę tutaj trzeba przyklasnąć Polakom za tą akcję. Była to, tak jak powiedzieliśmy, yy, apelowaliśmy o spokojną, przemyślaną akcję i taką akcję ujrzeliśmy w czterdziestej dziewiątej minucie meczu. Wszystko w tej akcji grało tak, jak powinno. Wykończenie e, także Kwietniewskiego bardzo dobre. Pewne uderzenie, bez szans e, cypryjski bramkarz.
Tam już od samego początku, od rozegrania Makowskiego, później Tymoteusz Puchacz. I mamy czym straszyć też Cypryjczyków przy tym samym fragmencie gry, dośrodkowanie. No ale ta piłka też przelatuje. Jest jeszcze Adam Chrzanowski, który jak zwykle zamyka tę akcję Polaków. Ładny strzał Chrzanowskiego z prawej nogi.
Piękne uderzenie.
Piękne trafienie zawodnika Lechii Gdańsk. No i mamy cztery do zera.
No i tak Chrzanowski swój bardzo udany występ zwieńczył golem i można powiedzieć, że najpiękniejszym golem w tym spotkaniu, bo słabszą nogą zawinął tą piłkę w kierunku dalszego słupka, naprawdę chapeau bas.
Powiem ci szczerze, że jak przekładał ją na prawą nogę, to się nie spodziewałem, że, że będzie próbował strzału, ale zobaczmy jeszcze raz tę sytuację.
Też miałem powiedzieć, ja miałem powiedzieć, co robisz, ale jednak <laughs> zaskoczył nas bardzo pozytywnie to Adam Chrzanowski.
Zasłużył absolutnie na tego gola. Bardzo solidny, bardzo dobry występ Chrzanowskiego w tym spotkaniu.